Teraz dzięki kuponom rabatowym możemy w T-Mobile kupić akcesoria w promocyjnych cenach. W tym materiale pokażę, jakie to akcesoria oraz jak skorzystać z kuponu. Kupon pozwala na zakup 4 akcesoriów w promocyjnych cenach. Są to słuchawka Jabra BT2045 za 19,99, która szczególnie przyda się kierowcom. Etui na tablety o rozmiarze ekranu 7 cali za 12,99. Takie etui pozwoli nam ochronić tablet przed uszkodzeniami. Jest też coś do ochrony telefonu, jest to futerał na telefon za 7,98. I karta pamięci microSD za 19,99, dzięki której na telefonie zmieścimy więcej zdjęć i aplikacji. Co ważne, używając pojedynczego kuponu możemy kupić po jednej sztuce każdego z tych akcesoriów. Realizacja kuponu możliwa jest przy dokonaniu nawet najmniejszego zakupu w salonie T-Mobile. Ponieważ oferta T-Mobile jest szeroka, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Możemy na przykład kupić jeden z nowych smartfonów wraz z przedłużeniem lub podpisaniem nowej umowy abonamentowej. Możemy kupić akcesoria, w tym futerały do różnych modeli telefonów oraz karty pamięci. Korzystając z oferty internetu mobilnego, możemy wybrać jeden z dwóch zestawów z dwoma tabletami. Osoby preferujące kontrolę kosztów mogą zdecydować się po prostu na nowe startery i doładowania. Zapraszamy do sklepów T-Mobile i do korzystania z kuponów rabatowych. Ich termin ważności to koniec grudnia, więc szczególnie mogą przydać się podczas dokonywania zakupów gwiazdkowych. Ho, ho, ho! Pełną listę sklepów oraz więcej informacji o ofercie znajdziecie na T-Mobile Trendy.
T-Mobile, sieć największych możliwości.